Chór Teatru Wielkiego w Łodzi otrzymał wsparcie w ramach Krajowego Planu Odbudowy i Zwiększenia Odporności, dzięki czemu weszliśmy w projekt K P O Echo Romualda Twardowskiego. Projekt ten to nagranie pierwszej w historii Chóru Teatru Wielkiego w Łodzi płyty fonograficznej z utworami chóralnymi Romualda Twardowskiego, naszego wybitnego polskiego kompozytora. Chór Teatru Wielkiego w Łodzi pracuje na tabletach. Zamieniliśmy nuty papierowe na nuty cyfrowe, dzięki czemu staliśmy się bardziej ekologiczni.
Początek przygotowań do nagrania płyty z twórczością Romualda Twardowskiego miał miejsce w czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wtedy to w ścisłej współpracy z panem dyrektorem Rafałem Jeniakiem oraz panią Alicją Twardowską spróbowaliśmy znaleźć utwory, które warto byłoby nagrać na płytę. Przyjęliśmy założenie, że postaramy się nagrać takie utwory, które nigdy wcześniej nie były rejestrowane. Tak się składa, że jeśli chodzi o twórczość a cappella pana profesora Romualda Twardowskiego, to najczęściej nagrywane były utwory sakralne. Także przyjęliśmy zasadę, że spróbujemy znaleźć coś po drugiej stronie, czyli utwory niesakralne, ale te odnoszące się na przykład do twórczości ludowej, czy też fragmenty z oper Romualda Twardowskiego. I właśnie taki zbiór szesnastu utworów wybraliśmy jako nasz materiał płytowy.
Materiał do płyty jest bardzo różnorodny, zdecydowanie inny od tego, czego, co śpiewaliśmy do tej pory. Są utwory prostsze i zdecydowanie trudniejsze. Natomiast yy, myślę, że jest to ciekawy dla nas projekt pod względem właśnie poznawania nowego repertuaru.
Muzyka Romualda Twardowskiego jest wymagająca, jest dosyć skomplikowana, szczególnie dla nas, artystów chóru teatru, ponieważ śpiewamy a cappella, śpiewamy bez podkładu fortepianu, bez wspomagania orkiestry. Jest dosyć trudna dla nas technicznie, musimy sobie poradzić um, z wymagającymi momentami, kiedy musimy śpiewać głośniej, ciszej, bardziej um, przykładać większą wagę do tekstu. Ja czuję dużą radość z wykonywania tych utworów.
Chcielibyśmy przekazać słuchaczom, żeby zakupili naszą płytę i miło spędzili przy niej swoje zimowe wieczory i nie tylko oczywiście zimowe, słuchając pięknych brzmień w wykonaniu chóru Teatru Wielkiego w Łodzi.
Praca nad tymi utworami jest bardzo wyjątkowa. Jako śpiewacy musimy utrzymać nasz głos w dość wąskim brzmieniu, pozbawionym wibrata. Często opieramy się też o niemalże biały śpiew w niektórych utworach, zwłaszcza w cyklu Do mojej mateńki, gdzie wykonujemy kołysanki, które są właśnie śpiewane bardzo prostym, białym dźwiękiem. Myślę, że są też bardzo wzruszające i jest to przyjemność pracować nad takim materiałem.
Bardzo jestem wdzięczna dzisiaj wszystkim, którzy brali udział w tym przedsięwzięciu nagrania muzyki chóralnej Romualda Twardowskiego. Jestem bardzo wdzięczna panu dyrektorowi Niesiołowskiemu, który właściwie zapoczątkował pomysł nagrania tej płyty. Jestem bardzo wdzięczna za bardzo piękną współpracę panu Rafałowi Wiecha, dyrygentowi chóru. I bardzo jestem wdzięczna pani Agnieszce Lechocińskiej, która nadzorowała cały ten projekt. Poza tym bardzo dziękuję chórowi Teatru Wielkiego w Łodzi za przepiękne nagranie i wiem, że będzie, ukazanie się płyty będzie wielkim wydarzeniem, będzie kolejnym projektem o bardzo wysokim poziomie. I cieszę się, że Chór Teatru Wielkiego dostarcza taki właśnie produkt na najwyższym poziomie dla słuchaczy.
Gdyby na przykład było takie pojęcie jak poezja chóralna, to myślę, że Romuald Twardowski w tych utworach, które śpiewamy, byłby przykładem właśnie kompozytora takiego gatunku, bo jednak mm, to też jest dla nas wyzwanie, tak? Dla śpiewaków operowych, gdzie ta ekspresja muzyczna podczas, ekspresja wykonawcza podczas wykonywania e, materiału operowego musi tutaj jednak ustąpić troszeczkę miejsca tej warstwie dźwiękowej, takiemu impresjonizmowi dźwiękowemu, gdzie ta e, warstwa słowna i muzyczna idealnie ze sobą korelują.
Osobiście jestem bardzo szczęśliwa, że ta płyta się ukazuje, bo tak jak podkreśliłam, jest to dla mnie takie podsumowanie jego dorobku w tej dziedzinie, w której on czuł się bardzo dobrze, tworzył całe życie muzykę chóralną. Myślę, że gdziekolwiek on jest, to bardzo się cieszy z tego pięknego wydarzenia, bo y, szczególnie do Łodzi miał wielki sentyment, bo przecież Łódź też przyczyniła się do jego kariery operowej, ponieważ aż trzy opery miały miejsce tutaj. Jestem w jakimś sensie taka osobiście spełniona, że, że mogę jeszcze coś zrobić dla tej muzyki.
Szanowni Państwo, bardzo się cieszymy, że możemy być ambasadorami polskiej kultury, polskiej muzyki. Oby ta muzyka znalazła szerokie grono odbiorców. Bardzo dziękuję zespołowi i Państwu za udział w koncercie.